To jest wasza pierwsza wizyta w życiu w Sejmie, tak? Pytam was, czy czujecie ciężar gatunkowy tego miejsca, że tu są podejmowane wszystkie decyzje, czy to jak, w jakiś sposób do was dociera, czy sobie dopiero będziecie uświadamiały w trakcie waszych obrad?
No i jeszcze, tak, jeszcze emocje są, ale no jakoś nie, nie czuję tego przerażenia.
Inaczej sobie wyobrażałyśmy na pewno. Nie.
Podoba mi się tutaj bardzo. Mam nadzieję, że kiedyś też tutaj będę.
Jesteśmy wśród rówieśników, to też sprawia, że czujemy się tak bardziej swojo.
Tak. Wczoraj mieliśmy zajęcia integracyjne. My mieliśmy akurat wybrany temat o liderach z grupy. Bardzo nam się podobało, tak. Poznaliśmy dużo nowych ludzi, tak.
Można było dużo ludzi poznać, więc... I wieczorem też jeszcze pojechaliśmy na miasto, więc...
Zwiedzać. No, bardzo dużo rzeczy ciekawych się dowiedziałyśmy, jak łatwiej nam będzie działać w społeczności lokalnej, jak docierać do ludzi, jak pomagać.
Tak.
No. I dzisiaj dzięki naszemu projektowi, któremu, który zrobiłyśmy, udało nam się dostać do Sejmu. Jesteśmy właśnie tutaj. Zaraz będziemy wchodzić na salę i będziemy mieli obrady. To jest dwudziesta pierwsza sesja Sejmu Dzieci i Młodzieży. Pozdrawiamy wszystkich z gminy Czernica.
I dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli.
Kiedyś może tu rzeczywiście będziecie podejmować ważne decyzje, czego wam życzę z całego serca, ale ta praca, którą wykonałyście na terenie gminy, ona pozostanie, niezależnie od tego, czy tu traficie kiedyś, czy nie.
Tak, tak. Już wykonaliśmy to naszą pracę. Zostanie otwarte boisko pod szkołą. Ognisko, które ludzie chcieli, też mamy, też wybudowałyśmy. No i my miejmy nadzieję, że ludzie będą się cieszyć, że coś się dzieje w naszej wsi, że reprezentujemy tutaj w Sejmie naszą gminę.
I że sami możemy wpływać na to, jak nasza miejscowość wygląda.
Tak, bo o tym, o to w tym projekcie chodziło, że właśnie pokazać młodzieży, że oni ma, mogą coś zadziałać, że mogą e, liczyć, że społeczeństwo może się z nimi liczyć, nie?
No i że coś potraficie, bo to jest wasza własna praca, którą na pewno poszanujecie.
No na pewno, tak.
Drodzy Państwo, e, warto też zaznaczyć, że tak jak kolega powiedział wcześniej, nasza uchwała jest kamieniem milo-, kamieniem milowym. To dzięki Państwu, między innymi wszystkim, my możemy się rozwijać. To dzięki władzom, to dzięki wszystkim ludziom, którzy pomagają, my możemy brać udział w takich projektach. To był projekt edukacyjny, który przyniósł naprawdę wiele korzyści i myślę, że mogę powiedzieć jako przedstawiciel e, całej polskiej młodzieży, dziękujemy z całego serca, że możemy zostać wysłuchani.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytanie.
Czy jako młodzi ludzie macie nadzieję, że swoją aktywnością, zaczynając od dzisiaj, będziecie zmieniać Polskę na lepszą?
Ja może powiem tak, my nie mamy nadziei, bo my to wiemy. To nastąpi, to następuje z dnia na dzień i my doskonale o tym wie- wiemy i efekty są naprawdę widzialne.
My już zmienialiśmy Polskę. Podczas rekrutacji do tegorocznej edycji Sejmu Dzieci i Młodzieży przeprowadzaliśmy badania w lokalnej społeczności i myślę, że wiele z tych prac było naprawdę efektywnych, efektownych i przyniosło wiele pozytywnych skutków nie tylko dla lokalnej społeczności, ale dla całego kraju.
Bardzo dobrze, prawda? Teraz na ślepy salonik idziemy. Cieszę się, że jako marszałek Sejmu, ale także jako ojciec dwóch synów, waszych rówieśników, mam okazję spotkać się z tak znakomitą reprezentacją młodego pokolenia. Panie posłanki i panowie posłowie, reprezentujecie młodych ludzi zainteresowanych działaniami na rzecz swojego najbliższego otoczenia. Świadczą o tym projekty, które stały się punktem wyjścia do dzisiejszej debaty.
Koleżanki i koledzy, przypominam, że w dniu dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego roku odbyło się posiedzenie Komisji Sejmowej. Dziękuję koleżankom i kolegom za ich pracę w komisji. Komisja przygotowała trzy pytania do ministra edukacji narodowej, a także opracowała projekt uchwały. Koleżanki i koledzy posłowie otrzymali regulamin dwudziestej pierwszej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży, przygotowane przez Komisję Sejmową pytania poselskie, a także projekt uchwały zaproponowanej przez komisję. Obecnie prze- przedstawię porządek obrad. W pierwszej kolejności rozpatrzymy pytania do ministra edukacji narodowej. Następnie rozpatrzymy projekt uchwały w sprawie miejsca ludzi młodych w przestrzeni publicznej. Informuję, że posłowie chcący zadać pytanie dodatkowe do ministra edukacji narodowej albo wziąć udział w dyskusji nad projektem uchwały powinni zapisać się na listę mówców. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego. Pytania do ministra edukacji narodowej.
Przystępujemy do głosowania nad całością projektu uchwały.
Kto z koleżanek i kolegów posłów jest za przyjęciem w całości projektu uchwały w sprawie miejsca ludzi młodych w przestrzeni publicznej w brzmieniu proponowanym przez komisję wraz z przyjętymi poprawkami? Zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu udział wzięło czterystu czterdziestu sześciu posłów. Za głosowało czterystu dziewięciu posłów. Przeciw głosowało dwudziestu czterech posłów. Wstrzymało się trzynastu posłów. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie miejsca ludzi młodych w przestrzeni publicznej.
Przepraszam, uchwała podjęta.
Tak, tak jest.
Powiedz mi, co będzie z tą uchwałą dalej? Myślicie, że zmieni się rzeczywiście?
No mamy nadzieję, że władze pozytywnie rozpatrzą e, nasze postulaty i wezmą pod uwagę e, tą uchwałę w swoich działaniach.
Była taka sytuacja, że z jednej strony była krytyka władzy, z drugiej strony było wskazywanie na potrzeby, żebyście jako młodzież od siebie więcej dali. Co jest ważniejsze?
E, wydaje mi się, że tutaj jest bardziej, krytyka nie jest na tyle ważna, ważniejsze są nasze potrzeby, bo jednak po to tutaj przyjeżdżamy, żeby pokazać nasze postulaty e, i spróbować zawalczyć o swoje, więc wydaje mi się, że to jest dużo lepsze niż krytyka.
Czy twoim zdaniem coś się zmieni po podjęciu tej uchwały?
Oczywiście, że tak. Na pewno. Mamy takie poparcie, tyle osób. Na pewno, myślę, że tak.
Rząd się przejmie tym wszystkim, co tam było powiedziane?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że na pewno rozważą e, chociażby projekt e, Młodzieżowej Rady przy Sejmie.
Waszym zdaniem w Polsce, jakie są warunki dzisiaj dla, dla młodzieży? Będzie lepiej i zmienia się na lepiej i czy sami o to zawalczycie?
Będzie lepiej, zawalczymy o to.
Tak, a macie dokonania takie już, że to po prostu przyjechaliście, chcecie coś zmienić, czy już macie jakieś dokonania na swoim koncie?
Mamy już dokonania w swojej gminie.
No i ale na czym to polegało?
I plany
Co, co, co udało wam się zrobić?
Udało nam się stworzyć miejsca dla młodzieży. Stworzyliśmy miejsce do graffiti, gdzie młodzież będzie mogła pokazywać swoje graficiarskie talenty bez niszczenia mienia miasta. No i postaramy się też odnowić scenę, gdzie młodzież występuje, śpiewa.
Były trudności ze strony władz lokalnych?
Może czasem. Znaczy, ogólnie było dobrze. Starałyśmy się, no i osiągnęłyśmy sukces.
Nie miał, nie miał nigdy pieniędzy.